Bramkarz Korony Kielce, ale przecież wychowanek Jagiellonii Białystok Xavier Dziekoński. Xavier, wyglądasz trochę, jakbyś był po jakiejś bitwie stoczonej bokserskiej, może M M A, ale podejrzewam, że bardziej niż głowa boli teraz serce.
No na pewno serce, serce boli. To, co z Legią w pucharze my mieliśmy szczęście i strzeliliśmy w tej ostatniej minucie, to, to teraz Jagiellonia nam, nam strzeliła i na pewno serce, serce nas boli, ale no wszyscy możemy wyjść z klatą, z klatą do przodu. E, kurczę, Jagiellonia w tym sezonie jest naprawdę e, grająca najlepiej drużyną i nikt nie ma z tym wątpliwości. A my tutaj przyjeżdżamy swoje i, i tak naprawdę do ostatnich minut ten awans nasz się liczył.
Dwa razy trafił do siatki Pululu. No to były sytuacje, w których właściwie trudno być czystą.
No tak, no może gdzieś przy pierwszej też troszkę sytuacja był, był bliskiej odległości i, i nie zdążyłem zamknąć, zamknąć nóg. No przy drugiej, kurczę, nawet szczerze nie, nie jestem w stanie nic powiedzieć, bo tylko widziałem, jak, jak wbijał do, do pustej w polu.
Emocje były ogromne, ale czy przez chwilę taka myśl, że może dojść do karnych i dwóch młodych chłopców z Białegostoku będzie toczyć wojnę nerwów przede wszystkim.
Tak, nie, byłem pewny siebie przed, przed karnymi. Znam chłopaków, więc, więc jakiś plus miałem przy tych karnych. E, bardziej niż Sławek na pewno miałem większe, e, większe możliwości wygrania tych karnych. No, teraz się nie dowiemy, jakby to było. E, gratuluję Jagiellonii i a my walczymy dalej już w lidze.
Czego twoim zdaniem zabrakło byś żeby awansować?
E, czego zabrakło? No tak na gorąco ciężko powiedzieć. Gdzieś ta, ta może sytuacja Trejo, ale Sławek, Sławek dobrze, dobrze obronił. Myślę, że, że to jeszcze by nas, e, nie wiem, czy to było na, na jeden zero. Chyba wydaje mi się, że tak, na jeden zero. I może później by ta wpadła druga i, i by było po meczu. No szkoda, no zabrakło, zabrakło naprawdę e, niewiele, no te sekundy tak naprawdę nas dzieliła od tych karnych. A niestety wszyscy jeden mecz skończył.
To chyba najgorszy taki był, stracić w ostatnich sekundach.
Ale tak, myślę, że gorzej niż, niż w dziewięćdziesiątej. E, uczucie jest jeszcze gorsze. No nie należy spuścić głowy, bo, bo jutro już będziemy myśleć o, o Zagłębiu.
Piotr, ciężko chyba powiedzieć coś po takim meczu. Walczyliście jak równy z równym przez sto dwadzieścia minut i, i ta bramka tak naprawdę już w ostatniej akcji meczu to musi boleć.
Na pewno boli przegrana w takich okolicznościach. <clears throat> Ciężko cokolwiek powiedzieć sensownego po, po takim meczu, bo naprawdę chcieliśmy zrobić coś fajnego, chcieliśmy awansować do, do półfinału. E, daliśmy z siebie wszystko. Dzisiaj no niestety zabrakło.
Jak z twojej perspektywy wyglądała ta stracona bramka?
Ta druga?
Tak, ta druga.
No gdzieś tam z krótkiego słupka zawodnik Jagiellonii przebił, e, przebił tą, tą piłkę, wygrał, wygrał pozycję, przebił ją na długi słupek i, i tam dużo zamieszania, bo jeden strzał zablokowany, ale dobitka chyba już była skuteczna. E, <clears throat> no, no tak jak powiedziałem przed chwilą, no boli, boli w takich okolicznościach, że niedawno to my się cieszyliśmy, cieszyliśmy po bramce w sto dwudziestej minucie z Legią, a, a, a dzisiaj jakby no niestety taka sytuacja była przeciwko nam.
Jeżeli by wyciągać jakieś plusy, to na pewno to, że dawno nie widzieliśmy tak grającej Korony na wyjeździe. Czy to jest dobry prognostyk przed niedzielą i przed meczem z Zagłębiem Lubin?
No myślę, że były dobre, dobre momenty, zwłaszcza w drugiej połowie złapaliśmy taki fragment i nawet strzelona bramka na jeden zero, e, <clears throat> więc, więc są jakieś pozytywy, tylko no w tym momencie ciężko patrzeć na, na pozytywy po takim meczu, bo, bo wiadomo, tutaj porażka, porażka powoduje to, że, że odpadamy. Szkoda, no szkoda, bo, bo, bo mamy na, na wyjeździe jeden zero, Jagiellonia no naprawdę jest dobrym zespołem <clears throat> i szkoda, że nie udało się tego dowieść do końca.
Co twoim zdaniem będzie kluczowe teraz przed niedzielą? Zagraliście dzisiaj aż sto dwadzieścia minut, w sobotę jedziecie do Lubina, w niedzielę mecz. Co teraz będzie kluczowe, żeby, żeby w Lubinie równie dobrze się zaprezentować? Tym razem już na pewno z lepszym rezultatem.
Na pewno musimy teraz się skupić na, na regeneracji. Mam nadzieję, że żadnych urazów nie będzie w zespole poważniejszych, które wykluczą kogoś z tego meczu. Na pewno regeneracja i, i, i podejście, bo, bo dzisiaj na pewno nie jest, nie jest łatwo i szybko o tym, o tym meczu nie zapomnimy. Bo tak jak powiedziałem, naprawdę chcieliśmy zrobić coś, coś fajnego i, i daliśmy z siebie wszystko, żeby tutaj dzisiaj wygrać. No ale będziemy musieli podejść równie pozytywnie, równie walecznie do tego meczu w niedzielę, żeby, żeby zgarnąć tam trzy punkty.
Mam jeszcze pytanie o twoją zmianę. Zastąpiłeś Miłosza Trojaka, który, jak wiemy, miał szyty łuk brwiowy, tam dosyć duże rozcięcie. Ty byłeś gotowy na to, że dzisiaj możesz pojawić się na boisku? Jak ty się odnalazłeś na tym boisku w takim momencie spotkania?
No zawsze gdzieś tam jak ktoś jest, ktoś jest na ławce, to, to musi się liczyć. Wiadomo, obrońców rzadko, tym bardziej środkowych, rzadko się zmienia w czasie meczu. No i niestety taka sytuacja wyniknęła, że tam było zderzenie głowami i <clears throat> nie, nie był to łatwy moment, ale, ale, ale dobrze się, dobrze się czuję i gdzieś tam drużyna dobrze funkcjonowała, więc to na pewno było, było łatwiej, bo, bo myślę, druga połowa naprawdę nieźle, nieźle wyglądała, więc, więc, więc tutaj nie było, że tak powiem, problemów, tak, bo gdzieś tam ten rytm meczowy jest zachowany, więc nie było z tym problemu większego.
Dziękuję.